Jeszcze kiedy chodziłem do liceum, wprowadziłem się z rodziną na nowe osiedle. Akurat przerabialiśmy w szkole z Małyszem romantyzm. Małysz to nasza nauczycielka od polskiego, z wąsem i nosem jak skocznia iks de. Pan Tadeusz, nie czytałem, więc przypał. Dostałem pałę. Wracam smutny do domu, a na ławeczce siedzą dwa miejscowe szanowane dresy. Niski Suchy, właściciel osiedlowego pubu N S G dwieście. Wysoki napakowany Seba, właściciel siłowni w tym samym budynku co pub. Razem studiowali krytykę literatury. Mimo że obaj po trzydziestce, razem piją na tej samej ławeczce pod blokiem od piętnastu lat. Zbijam z nimi pionę i dosiadam się do nich. Pytam, jak leci. No kurczę, słabo. Pała za romantyzm dziś wleciała. Suchy zdziwiony pyta, czy co jaja kurde robię. Przecież romantyzm to najlepsza epoka w polskiej literaturze. Sama kurde przyjemność. Przybijają z sobą browar browarka i piją za romantyzm. Ja mówię, że nie chce mi się inwokacji uczyć. Suchy wstaje i pyta, jaki się jaki kurde mam problem z inwokacją, kurde. Seba również wstaje i uspokaja kolegę. Mrugnął do mnie. Spoko, Anon, Mickiewicz jest od dupy. Słowacki to dopiero geniusz pieprzony. Suchy poczerwieniał, niczym ksiądz Robak, kiedy postrzelił swojego przyszłego teścia. Ty pałorobi jeden! Mickiewicza obrażasz? Śmierci za fajdana? A Słowacki to psycha pieprzony! Karmię za pizdę, a Balladyna to szmata! Seba się obruszył i powiedział, że jak jest już jakaś pizda w literaturze, to, li- to Konrad Dziadów. Dla Suchego to było, jakby ktoś mu soli na czonka nasypał. Zrobił z, z butelki po prostu tulipana i rzucił się na Sebę. W amoku zaczął recytować inwokację. Litwo, ojczyzna moja, ty jesteś jak zdrowie! Seba unika ciosu i odpowiada mo- bon- i odpowiada monologiem Kordiana. Jam jest posąg człowieka na posągu świata. Po czym się, po czym prawym sierpowym wysyła Suchego w przestwór Suchego Oceanu. I przy okazji na ławkę obok, którą łamie impet ciała. Na nieszczęście Seba akurat przechodziły siomki Suchego. Eee, Seba, co ty Suchego obiłeś? Powolony ty jesteś, kurwa? Konfidentem jesteś? Low King na ryj dostanie, jeśli się skończy. Seba wyciąga telefon i dzwoni szybko po ziomków. Ej, panowie, wbijać, bo trzeba to Suchemu wyjaśnić. Po pięciu minutach na środku obie grupki napierdalają się po mordach. Z bloku wysypują się hordy ziomeczków i oddzielają obie strony konfliktu. Suchy ochłonął już, zaczął krzyczeć, że Seba nie szanuje polskości i że skal- skaluje Mickiewicza i że obraża jego dzieła. Połowa dresów zaczyna drzeć się, że mu się w bani poprzewracało. Seba odpowiada, że może zajebać luta w mordę każdemu, kto wynosi Mickiewicza ponad Słowackiego. Suchy odpowiada, że jeszcze zobaczymy, kto kurde luta na ryj dostanie.
Oboje zebrali swoje ekipy, splunęli sobie pod nogi i poszli. Kości zostały rzucone. Od tego czasu na osiedlu działy się jakieś porąbane imby. Całe osiedle było podzielone na dwie części zwolenników Mickiewicza i sympatyków Słowackiego. Na murach, za, na murach zaczęły się pojawiać hasła typu Baladyna daje, Baladyna daje dupę, a Kostryn leży struty. Konrad wali gruch. Jacek Soplica to jebana kurwica. Lub klasyczne. Na górze Wacki, na dole Wacki, kto lubi Wacki, kutas słowacki. Dresy zamiast zapie- zajebać komórki rozdawały dzieciom lektury jednego z wierszów, albo zabierali, jak były one autorstwa tego złego autora. Jednego dnia, jak mama, matka mnie po składniki na rosół wysłała i ciągle zapominałem, że mam koperek kupić i musiałem wracać, to potrafili mi zajebać pana Tadeusza trzy razy, oddać cztery razy, zajebać mi Kordiana dwa razy i znowu oddać cztery egzemplarze z powrotem. Jak wychodziłem z tymi lekturami na plus, to sprzedawałem w szkole po pięć ziko sztuka. I w sumie nie narzekałem, bo dobry biznes. Tylko był problem, jak kogoś nowego na osiedlu widzieli. Kiedy, kiedyś Paweł wbijał do mnie po szkole. Wchodziliśmy na osiedle, a tu pięciu techolów pytają nas: a wy za Słowackim czy za Mickiewiczem jesteście? Kurde, nigdy ich nie widziałem. Trochę trzęsę portkami, bo boję się źle odpowiedzieć. A Paweł wpadł na genialny pomysł i mówi: ej, ja za Wisłą jestem. Co kurwa, knypku, ja jeszcze robisz? Wyrecytuj początek wielkiej improwizacji. Paweł nawet nie tknął dziadów, więc zrobił food face i się pyta, czy powinien improwizować teraz. Drechole wkurwione już się rozgrzewają do spuszczenia w pierdolu. Krzyczę do nich: ej kurwa, Beniowski, patrzcie! Oni się odwracają, kurwa, gdzie ten skurwiel? Biorę Pawła i chodu. Zanim się pokopowali, że spierdoliliśmy, to byliśmy już w domu. Następnego dnia pod blokiem stali i dyskutowali Suchy, Seba i jakiś Janusz w garniturze. Okazało się, że właściciel wynajmowanych lokali spadł z rowerka. Nowym właścicielem zostaje pan Janusz. Każe Suchemu i Sebie wypierdalać natychmiast. Złoży mi wypowiednie, wypowiedzenie umowy i elo. Opowiedział im o tym Kusy, siedząc pod sokołem, z sokołem na ławeczce pod blokiem. Suchy się załamał i dopija alkohol ze swojego pubu. Jest tak smutny, że nawet już utracił przyjemność czytania pana Tadeusza. Pytam się Kusego, czy jest z tego jakieś wyjście. On mówi, że opracował plan, ale musiałby współpracować z Sebą. A konflikt jest? A jaki to plan, pytam. Jeszcze zobaczysz. Do Seby wysłano delegację. Ciężko było, ale dogadali się. W końcu na osiedlu ucichło. Czas mijał powoli. Plac, na placu zabaw nie było słychać dawnych śmiechów i krzyków pijanych dresów. Coś wisiało w powietrzu. W końcu nadszedł dzień eksmisji. Przyjechał Janusz z jakimiś dwudziestoma ziomkami. Przychodzi do pubu, puka, zero odzewu. Chłopaki, rozjebcie te drzwi. Wchodzą do pubu, a tu pusto. Zdziwiony Janusz idzie do siłowni. Puka, zero odzewu. Chłopaki to samo. Wchodzi na siłownię. Też tu, też tu wszędzie pusto. Wychodzą. No panowie, hehe. Mówiłem, że łatwo pójdzie z tymi frajerami.
Zza drzewa wychodzi Suchy. Tylko tak ci się wydaje, knypku! I się ciągle gwiżdże. Zza drzew wyłaniają się osiedlowe dresy. Wszyscy z pałkami. Obok Suchego staje Seba. Nagle dresy zaśpie- zaczynają śpiewać. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród tam k nam dopomóż Bóg. Tak, tak to jakoś było. Janusz za bardzo nie ma gdzie uciekać. Dresy z pieśnią na ustach rzucają się na soborcę. Po dziesięciu minutach Janusz i jego ziomki coś tam, coś tam, z osiedla, zapie... uciekają z osiedla, gdzie pieprz rośnie. Dresy wiwatują, z bloków wychodzą niewiasty z dziećmi i rzucają kwiaty pod nogi wybawców. Suchy mówi, że z okazji zwycięstwa przygotował ucztę, ale najpierw uroczysty taniec. Kusy przynosi wielkie radio i włącza poloneza na cały regulator. Dresy dobierają się w pary i zaczynają tańczyć. Suchy prowadzi, trzymając za rękę Sebę. Wszystko zakłóca się, wszystko zakłóca jednak głośna syrena policji. Nagle zewsząd wybiegają bagiety. Prowadzi ich wkurwiony wąsaty Janusz z obitą mordą. Krzyczy do policjantów. Ostatni, ostatni! Pat ostatni, ostatni! Patrzcie młodzi, ten ostatni to poloneza wodzi! Bagiety dołączają się do poloneza. Janusz też. Wszyscy tańczą, bawią się i weselą. Po polonezie Suchy i Seba wstają na ławeczce przy placu zabaw. Podchodzi porucznik policji. Czy pan, panie Sebastianie, bierze sobie pan, pana Suchego za żonę? Wzruszony Seba odpowiada tak. Suchy też odpowiada tak. Wszyscy wiwatują. Maczety w górę. Policjanci biorą na ręce Suchego, a dresy na ręce biorą Sebę. No panowie, czas na tą księgę!